Jestem w Bytomiu na ulicy Reptowskiej i tutaj przed skrzyżowaniem z ulicą Nową mamy, powiedziałbym, bardzo ciekawą sytuację. Najpierw mamy tablicę, na której mamy informację, że doszło tutaj do zmiany organizacji ruchu na tym skrzyżowaniu, które stało się skrzyżowaniem równorzędnym, co potwierdza nam kilkadziesiąt metrów znak A pięć, a następnie przed samym już skrzyżowaniem okazuje się, że wyjeżdżamy ze strefy ruchu, a więc włączamy się do ruchu. A więc jak na tym skrzyżowaniu powinniśmy się zachować? Czy ustępujemy tutaj wszystkim, bo włączamy się do ruchu, czy ustępujemy tutaj tylko i wyłącznie prawej stronie, tak jak nakazuje tego znak A pięć? Ja powiem szczerze, ja bym się tutaj mimo wszystko, w związku z tym, że te znaki występują, zastosowałbym się do zasady określonej znakiem A pięć, a więc ustępuję prawej stronie.